No dzień dobry, witam serdecznie w Kebab Chef Simulator. Wznowiło się nagrywanie, także witam was po przerwie. Łóżko zabieram ze sobą, to sprzedaję. E, to sprzedajemy, wszystko co tutaj mamy sprzedajemy, żeby być jak najbogatszym. Tutaj chyba niczego nie było. Nie, nic nie było, dlatego wchodzimy tutaj. Sprzedajemy wszystko no i w ten sposób mamy już prawie siedem pięćset, jak dobrze kojarzę. siedem trzysta. Gra będzie podobna do tego, co graliśmy już na moim kanale pod nazwą e, symulator czego? Kasyna? Nie, nie kasyno. Mm, kafejki. Kafejki internetowej. E, gierka jest za głośna według mnie, ale to nic. Wy i tak słyszycie ciszej, nie? No, przesunę się bardziej w tą stronę, bo widzę, że na podglądzie daleko jestem. I mikrofon dam bliżej, żeby było mnie lepiej słyszeć. Słychać, no. Słychać. Słyszeć to może być księdza w kościele. No i tak, myślę, że sobie na początek zrobimy podstawowe danie, bo i tak trzeba będzie zrobić podstawowe danie. Tak z trzy sztuki myślę, że na zapas sobie zrobimy. Raz, dwa, trzy. sześćset złotych. Okej, nie ma problemu. Eee, sześćset złotych. Eee, uh, uh, Trzeba będzie pokroić. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, mamy mięsko. Mięsko wsadzamy tutaj na grill. I co dalej? I dalej musimy tak oddać troszkę tego. A coś się stało z dźwiękiem? Czy nie? Czy normalnie słychać? No, to było dziwne. Nie, no chyba normalnie słychać, tylko po prostu. Tak, raczej normalnie słychać. Dobra. No to szykujemy sobie tutaj grillowane. O. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Oj, za dużo. A to nic. Nic się nie stało. Nie, nie, tu, tu, tu. Troszkę spadki F P S-u będę musiał ustawić chyba troszkę inaczej O B S-a. Jeśli chodzi o to.
Eee, dobra, niech się to robi. My spotkamy się już, jak ja usmażę to całe mięso, więc lada chwila i za chwilę wracamy. Dobra, witam was, witam was po przerwie. Ja ugotowałem tutaj mięso. Usmażyłem bardziej, bo to jednak grill, a na grillu się smaży. Z tego co ja wiem. Dobra. Poprosiłbym jeszcze pomidorki. Czekaj, ile tam było dań? Sześć. No i takie dwie pietruszki. Serdeczne dziękuję. Także dziękuję i lecimy tutaj. E, myślę, że sobie tak o tutaj wywalimy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście na talerzyk sobie przygotujemy. O, i jedno gotowe danie też myślę mogę już przyszykować. Hmm, bo czemu by nie? Tylko nie wiem dokładnie jak to jest. Cztery plasterki pomidorów i dwie pietruszki. Okej. Wszystko jasne. Zaraz mi się spali. Muszę troszkę szybciej. Nie wiem, czemu mam takie klatki jak nagrywam, dziwne troszkę. Mm, dobra. Klatki F P S-ów skaczą jak coś. Nie wiem, czy to jest moja wina, czy to wina komputera, czy... czy czego. <clears throat> Pewne jest to, że musimy odłożyć tutaj jedzenie. O, siup. Dobra, kroimy. Pyk. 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 I pyk. I teraz tak. Te cztery plasterki i dwie pietruszki. Już mam gotowe jedno danie, nie? I to mogę już podawać, tylko że zanim bym podał, to najpierw bym wziął sobie ten stół do podawania, gdzieś bliżej, gdzieś tutaj, nie? No, powiedzmy. No i tutaj też sobie dorównamy. No, nie będę tego sprzedawać, bo to się może przydać, nie? Tutaj i to. O! I gitara się ma, nie? Mamy tylko dwa stoły? Serio? Aż tak słabo? No nic, no to tutaj będą mieli, mieli kolejne dwa stoły. Albo bardziej. O, tutaj gdzieś. Żeby nie latali. Dobra, daj mi te danie. Nie mogę wystawić, bo nie mam podanego, nie? Dobra, podane.
Podany, podany. Ciepło zero procent. O, to trzeba będzie mikrofalę kupić. Stanowiska. Mm, mikrofalówka. To była gdzieś tutaj. Nie, tutaj za pięćset e, coinów, żetonów, nie wiem. Mikrofalówka. Dobra. E, tu już mamy wszystko. To mogę schować. To mogę schować. Mm, a, jeszcze łóżeczko miałem wyciągnąć, nie? Łóżeczko. Oczywiście, że tak. Tu za drzwiami se zrobię, co mi tam szkodzi. O, tu będę miał sypialnię. Nie chce mi się do domu latać. To będę sobie spać tu. Dobra. I otwarte, panie. A może posprzedaję to. Nie potrzebujemy tutaj światła w tej strefie. No i kasa wpada, nie? Dobra. Troszkę ciemniej. Ale to nic. Mm, jedzonko. Jedzonko dla ciebie jest przygotowane. Częstuj się. Hmm. Gadajmy jak wieśniacy z Minecrafta. <laughs> mm, dobra. Dwie pietruszki. Pie pietruszki? Pietruszka, tak. Pietruszka. Siup. I siup. Zaraz nie będę miał. A i talerzy nie będę miał. I jasny gwint. Zapomniałem, że tu talerze też schodzą. Ale już ratujemy sytuację. O. A mogę tutaj jakoś dołączyć? O. Nie bardzo. O, mogę. Dobra, no to będzie. E, coś się zbugowało. A gdzie mięso? A tutaj. Eee, czy można? Aha. Nie można, bo musisz obs- obsłużyć. Czaję. Można iść, można iść, można iść. Dzięki. Eee, no. Mogłeś już iść, dziadek. Dziadek, możesz iść do domu. No. Możesz iść do domu. Ja się zaopiekuję talerzami.
Jedzenie się skończyło. E, już podaję. Chwileczkę. Gotowe. Zapraszam. E, tak o to, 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 to. Ale ta gra głośno jest tutaj. E, dobra, oni są zadowoleni. Sanepid. Coś tam, chodź, idziemy. Tak, do lodówki schowaj brudny talerz na pewno. Ja to jestem mądry, ale inaczej. E, no, gościu, siedzisz na śmieciach. Nie mogę. Dobra, to przez nogę. I dalej mogę. Mm, siedem tysięcy. A ja go nawet nie klikłem. On sam se poszedł. Dziwne. Coś pierwszy raz coś takiego zauważyłem w tej grze. Jasne, możesz iść do domu. Jeszcze pewnie ktoś przyjdzie, także muszę przygotować kolejne danie. Kolejne danie. Także siup. E, pietruszka i mięsko. E, I mięsko, tak. Dobra. Myk, myk, myk. Tak, jeszcze przyszli. E, może i pani do domu. Dziękuję serdecznie. Muszę poczyścić, żeby było czysto. E, dziesięć expa. Okej, do domu. Do widzenia. Już idę. Już panią obsługuję. Proszę bardzo. Zapraszam serdecznie. A ja umyję talerze w międzyczasie. Bo danie jest, wszystko jest, no to mogę sobie umyć talerze w międzyczasie. Żeby było ich po prostu mniej. Nie pytajcie mnie o dźwięki w tle, to w grze takie dźwięki wydają. Nie pytajcie się mnie dlaczego. Nie mam pojęcia. Dobra. Mm. A czemu to jest nieusmażone tutaj? Co ty podmieniłaś? Ja chciała wy-, wyłudzić ode mnie pewnie darmowe jedzenie i podmieniła na surowe. Taki zabawkowy stek, nie? Na pewno tak było, nie zmyślam. Ale syf. Zrobili syf. Dobra, posprzątamy to, do widzenia. Pan już nie wejdzie. E, to posprzątamy. Bo niestety Sanepid się do tego przyczepi. Następnego dnia powinniśmy już zobaczyć kucharza albo sanepid. Eee, cztery tysiące siedemset, wow. Dużo kasy.
Eee, mamy udka, mamy frytki. Ja myślę, że na frytkach się skupimy, bo frytki bardzo łatwo się robi, także frytki, frytki, e, żeby zrobić frytki potrzebujemy. E, dzień dobry. Buongiorno, master. Dobra, tak, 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 to ja wiem. Grillowane, no to teraz podajemy frytki. Żeby podać frytki, trzeba kupić... Trzeba kupić olej, nie? Olej, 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 to wszystko. Eee, a gdzie to było? Za blisko mam mikrofon i nie wiem. Eee, o, to jest frytkownica. O to mi chodziło. Dobra, dobra. Hmm. <laughs> Tutaj muszę iść po olej i dużo ziemniaków. Olej, dużo ziemniaków, majonez, ketchup. Okej, już wiem. Eee, poproszę tak o. Z... A kupię na dziesięć i dziesięć tego. I dużo oleju, dużo oleju, przede wszystkim olej. No myślę, że z pięć na razie mi wystarczy. Dzięki bardzo. Tysiak poszedł. No nie wiem, drogo tutaj, powiem szczerze. W tym sklepie, ale warzywnym jest tanio, nie? To zobaczycie, ile ziemniaki kosztują. Nie wiem, czy w prawdziwym życiu tyle kosztują obecnie ziemniaki. Jeżeli tak, no to... No to fajnie, bo jest tanio, a jeżeli nie, no to jest drogo. To są ziemniaki. A czemu zablokowane ziemniaki są? Excuse me. Excuse me, gościu. Ziemniaki na fryty. Zablokowane? Czemu? Co to się stało? Oszukali mnie? Ej, nie rozumiem, czemu to jest zablokowane? Co to się stało? To, to, to jak ja mam... Co? Nie. A, odblokuj, dobra. Ja to jestem głupi czasami. Dobra, tak. I tak, dobra. I teraz powinno być odblokowane, nie? No, dwa złote za ziemniaki. No to ja sobie kupię tak z... Kupiłem sto pięćdziesiąt ziemniaków. Ekstra. Robi wrażenie. Czy jakoś tak. E, mniejsza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mm, dobra, i teraz tak, o, ja bym chciał tak, olej, ke-, majonez i ketchup. No i niech sobie tutaj stoi z boku. I teraz tak, ja bym chciał przede wszystkim e, olej. Olej. Aha, olej tu. E, I frytki. Będą frytki, będzie elegancko. Głośne to, głośne. Dobra, no to jak frytki będą się robić, no to tu nie ma co. Majonez, ketchup. Why, why not? E, teraz tak. E, talerzito, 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 pomidorki i mięsko. Ciup. I teraz tak, e, a to co to jest? Łódka z kurczaka, a to bym musiał mieć z... E, a dobra, to to też mogę, a nie, nie mam, nie mam tyle chyba stołów. Musiałbym kupić stoły. A, nie, czekaj, kupię to, bo tu jest tani. Zaoszczędzę sobie miejsce. O. Proszę serdecznie, więcej, więcej miejsc dla gości. Eee, dobra, to ja kupię jeszcze przyprawę. Tylko taką, ja bym chciał jeszcze taką. Eee, a co tam pisało w tym menu? Eee, udka? Pomidor pokrojony, aha. No i to to łatwe jest. A ja zawsze robiłem inaczej, nie? Zawsze robiłem to inaczej. Eee, muszę takie suchowe pomidory kupić. Mm, wezmę dziesięć sztuk. Jak mam dziesięć sztuk, to bym musiał kupić razy dwa e, z tego. Razy dwa tego, mówcie, nogi z kurczaka. Czyli dwadzieścia, tak? Jak dobrze liczę, no to pewnie tak. Chociaż z moją matematyką, no to to różnie bywa. Eee, dziękuję. Co mi pokazałeś na mnie? Na mnie gościu pokazał. Mhm. Co on tu miał na myśli, powiedz mi. No ja wiem, że to jest usmażone, dobra. Mm. Ale żeby zrobić to jedzenie, to bym musiał smażyć. Ja nie mogę. Co ja tam zrobię? No nic, na razie to to schowam. No nie, no szkoda tego.
Szkoda jedzenia wyrzucać. Hmm, hmm, hmm. Dobra, zrobię sobie udka. Eee, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. L M R, ta, coś tam, coś tam. Dobra, e, potrzebuję pieprz i papryczki. Czyli, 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 czyli. O, to tego potrzebuję. A kupię na zapas, kupię na zapas, kupię na zapas. Dziękuję serdecznie. dwieście złotych za przyprawy, no super ceny. Super ceny, naprawdę słupcio. Rewelacja na patyku, nie? To jest, dobra. Mm. Tak o, eins, zwei, drei, vier. A coś tu źle chyba policzyłem. A nie, dobrze jest, ok. Sól. Sól, pieprz. Ale z tego co ja pamiętam, to ja bym potrzebował tego. Eee, dobra. Eee, tego soli. Raz, dwa, trzy. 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 Dwa, trzy. Raz, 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 dwa, trzy. Oj, dobrze, że ja do trzech umiem liczyć, naprawdę. Tak jak ja pamiętam te jedzenia. Pyk, pyk. A... Dobra, siup. Aha, to będę musiał tutaj przyszykować sobie miejsce na... E... Jak to się nazywa? Na pomidorki. Dobra, siup. Siup. E, pomidorki zwyczajne. Jedna sztuka chyba, tak? A nawet nie wiem. Jak to tam z tym menu wygląda? Przepisy, udka z kurczaka. E, pomidor. Chyba tak, dobra, nieważne, zaraz zobaczymy. Mm, trzy po trzy. Tak jest. No i teraz tak. Siup. Siup. Brakujący składnik? Nie. No, czyli raczej dobrze jest. Z tego co ja ogarniam. Dobra, no to teraz tak. Otwieramy. Otwieramy. Wiem, że troszkę jest, tu będzie zadyma, ale to nic. Frytki są gotowe. Także tylko wystarczy zrobić porcję. Podgrzać. Hmm.
Dobra. Siup, siup. Mm, kolejne danie by się przydało zrobić. E, z tego. Grillowane w sensie. Raz, dwa. Świetnie. O, już, już przyjdzie V I P. Ale myślę, że to w kolejnym odcinku sobie zrobimy. Już nie w tym odcinku. E, w następnym odcinku obsłużymy sobie V I P-a. Mm, także. E, jeżeli już za chwilę. Czekaj, bo coś się skończyło, nawet nie wiem co. Mm. A, frytki się skończyło. Okej. Świetnie. Mm, dobra, to zrobię. To wsadzę do mikrofalówki, niech się grzeje. Eee, to damy tu. To tu. Już lecę obs- obsłużyć tam tamtych ludzi. Dzień drugi. Dziękuję serdecznie. O, witam serdecznie. Dziękuję, dziękuję. Możecie Państwo iść do domu. O, świetnie. E, tutaj sobie tu. Oczywiście już pieczemy. Gościu grillowany. Dzień dobry, witam serdecznie. Dobra, łódka z kurczaka. No, jeszcze tylko. Ale coś nierówno. A, tutaj jest jedno. Myślałem, że nierówno kupiłem. Łódkę z kurczaka, czekaj, grillowane. Eee, do tego teraz bym chciał tu. I tutaj na talerz, świetnie. Niech się grzeje. Dobra. Dzień się skończył. Świetna informacja. To dziękuję. Do widzenia. E, dziękuję, do widzenia. Świetnie. E, tutaj już mogę zdejmować. Też świetnie. E, czekaj, bo coś tutaj nie pykło. Dobra, to schowam do lodówy. O. Tutaj poprzekładam. Noga z kurczaka. Danie grillowane. Okej. Nie ma problemu. Dobra, sprzątamy, bo żeby sanepid się nie doczepił. To sprzątamy.
Dobra, siup. Siup. Więcej frytek trzeba będzie chyba zrobić na następny dzień, no. No i chyba ta. Dobra, siup. O, mikrofalówkę dałbym bliżej tu, żeby to się zamykało jakoś sensownie. Eee, dobra, to już jest, to to mogę schować. Tam gdzie są udka. Udka są tutaj. Udka z kurczaka. Nice. Very nice. Eee, spać mi się chce niesamowicie. Dobra, nieważne. Eee, odkładamy tutaj. No i już to wszystko, jeżeli chodzi o kurczaki. Mam nadzieję, że się nie zepsują, bo jak się zepsują, to byłaby wielka strata, nie? To bym się wkurzył. Bez kitu. Dobra, grillowane danie tylko jutro podam. I frytki. I dobra, i to będzie finito. No, jakieś tak, tak średnio. A, pytanie, czy coś się zepsuło, czy nie? Yy, coś musiało się zepsuć, bo chyba sanepid do mnie przyszedł. Cześć, ty jesteś właścicielem tego miejsca. Gratuluję nowego biznesu. Jestem inspektorem sanitarnym odpowiedzialnym za ten obszar. Moim zadaniem jest upewnienie się, że wszystkie okoliczne firmy są czyste i zgodne z przepisami. Mam nadzieję, że będziesz szanowanym właścicielem restauracji, który przestrzega zasad i stanowi dobry przykład dla innych restauracji. Pamiętaj o przechowywaniu żywności w lodówkach, aby uniknąć zalegn- zalegnienia, no, zepsutego jedzenia. Ponadto twój biznes będzie się brudził, gdy klienci będą przychodzić i odchodzić. Więc nie zapomnij posprzątać. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli, że nie będziemy się widywać zbyt często. Tak będzie dla nas obu naj... Tak, tak będzie najlepiej dla nas obu. Do widzenia. Żegnam. Dobrze, muszę, możesz iść, nie zapomnij włożyć swoich rzeczy do lodówek, inaczej będziemy musieli zapieczętować to miejsce. Na razie, do zobaczenia. No, oby nie. Dobra, ja to posprzątam. I to raczej tyle będzie w tym odcinku, także jeżeli odcinek wam się spodobał i tak dalej, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i tak dalej. Ja sobie rzuciłem śmieciami na sam koniec. Eee, także to tyle. Trzymajcie się. Cześć.